Rzeczpospolita nie przegrała tej bitwy na polu walki, przegrała ją we własnym obozie. Historia w minutę. Rok 1648. Koronna armia wyrusza na Ukrainę, by zdławić kozacki bunt. Dowódcy są spokojni, to ma być szybka pacyfikacja, nie wojna. Przeciw nim stoi Bogdan Chmielnicki i jego plan. Część wojsk Rzeczypospolitej to rejestrowi kozacy, formalnie lojalni wobec króla, w praktyce gotowi do zdrady. W decydującym momencie przechodzą na stronę Chmielnickiego. Obóz koronny pęka od środka. Młody dowódca Stefan Potocki zostaje ranny, dowodzenie się rozsypuje, armia traci spójność, a kozacy i Tatarzy zamykają pierścień. To nie jest bitwa, to jest rozpad armii. Żółte Wody to pierwsza klęska, która pokazuje prawdę. To nie był bunt, to była wojna domowa i Rzeczpospolita nie była wtedy na nią gotowa.